Dzień dobry, drogie wagi. Miałam zacząć wcześniej, ale czynniki zewnętrzne spowodowały, że dopiero teraz zaczynam. Witam wszystkie osoby spod znaki, spod znaku wagi. To będzie czytanie na marzec dla Was dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jakie energie będą Wam towarzyszyć. Dziękuję, że jesteście na moim kanale Zapytaj Tarota. Mam na imię Beata i pracuję z tarotem i z energiami. Proszę Was, subskrybujcie kanał, przekazujcie dalej. Mamy sześćset trzydzieści pięć chyba subskrypcji, to jest bardzo fajnie. Idziemy do siedemset, ok? Lajkujcie, komentujcie, piszcie, co byście, jakie czytania byście chcieli na tym kanale usłyszeć. Talia jest przetasowana, to jest Mystical Tarot. Tylko dla Was jeszcze tutaj tak na wizji. No to dobrze, drogie wagi, zaczynamy. Czytanie dla, na marzec dla wag dwa tysiące dwudziesty trzeci. Praca. Aha. E, serce, uczucia, emocje. Prawo niespodzianki, czego nie wiemy, co może do nas przyjść, czego się nie spodziewamy. Wasze nastawienie i postawa. Już też, też któryś znak zodiaku miał trójkę, trójkę mieczy. Co robić? O. A czego nie robić? Co może odłożyć na później? <laughs> I y, ogólna energia miesiąca dla wag w marcu. Ósemka mieczy. Tak jakoś się składa, że w tych czytaniach zaczynam od pracy. Tu mamy w tle mamy arcykapłankę na spodzie talii. No dobrze, drogie wagi, no to zacznijmy od tej pracy. Mam nadzieję, że wszystko widać. W pracy mamy kartę diabła. Drogie wagi, uważajcie na propozycje, które będą do Was spływały nie z Może i nawet jeżeli pracujecie w jakiejś firmie, czy jest, macie pracę i ktoś nagle, szef wam powie, słuchaj, mam dla ciebie super propozycję dodatkowego zatrudnienia, żebyś zrobiła coś dodatkowo, to oczywiście będzie super płatne i przedstawi fantastyczną wizję tego wszystkiego, jak to, jak to będzie dobrze szło. Natomiast, droga Wago, przy karcie diabła yy, należy naprawdę włączyć głowę i bardzo dokładnie się dopytać, co to jest za propozycja, na czym dokładnie ona polega, co dokładnie miałabym, Wago, robić i dokładnie jakie będą pieniądze. Jeżeli będzie umowa, to ją trzy razy po prostu przeczytaj albo nawet daj komuś do sprawdzenia, żeby, bo może jest coś drobnym druczkiem, co ty przeoczysz i potem z tego wynikną tylko, że ktoś cię zobowiąże do czegoś na dłuższy okres czasu, a ty, tego, a ty myślałaś, Wago, że to będzie tylko jednorazowy strzał. Rozumiecie? Na to zwracam uwagę. Niektóre wagi mogą mieć jeszcze taką sytuację, że właśnie dostaną zupełnie z innego źródła propozycję, nie wiem, właśnie jakiejś dodatkowej pracy i przy karcie diabła ona jest zawsze atrakcyjna i dobrze płatna, ale tam się wiążą, dlatego, <laughs> dlatego jest karta diabła, że koszty, które poniesiecie, będą wyższe niż, niż to, co otrzymacie. Dlatego bardzo trzeba się przyjrzeć umowie i dokładnie dopytać, co mamy robić, jaki jest zasób obowiązków, jakie to są pieniądze, jaka to jest umowa. No naprawdę być bardzo skrupulatnym, żeby się nie złapać na tak zwany złoty haczyk. Rozumiecie? Niektóre wagi mogą sobie zdać sprawę z tego, że są pracoholikami, że właściwie praca jest taką najważniejszą energią w, w miesiącu marcu, której poświęcają najwięcej czasu. I yy, jeżeli zdacie sobie z tego sprawę, to super, bo możecie to zmienić. A jeżeli tego nie wiecie, to może weźcie pod uwagę, że ja wam to mówię, bo przyjrzyjcie się, ile czasu w przeciągu dnia poświęcacie pracy. Być może marzec będzie dla niektórych naprawdę bardzo wciągającym pracowo miesiącem, że będą pracować od rana do, do nocy, tak, no, że tylko to będzie najważniejsza energia yy, miesiąca. Bo tu jest jeszcze czego nie robić, mamy koło fortuny. No koło fortuny nie odpowiada za bardzo na pytania i mówi los pokaże.
Więc tym bardziej przyjrzyjcie się, jak bardzo praca je-, tej energii, jak bardzo praca jest dla mnie ważna, jak bardzo poświęcam się w pracy, jak być może poświęcam swój prywatny czas, kiedy powinien, który powinienem spędzać, powinnam y, z przyjaciółmi, z rodziną albo sama ze sobą, czy sam ze sobą, na swoje po, po prostu życie poza pracą, ile tego y, czasu y, zabiera mi praca, bo być może tego nie widzicie. Was jest dużo, więc tutaj każdy y, odniesie się do swojej sytuacji. Czy coś jeszcze? Może być tak, że niektórzy z Was, którzy myślą o zmianie pracy, okaże się, że to nie będzie takie proste, że jesteście ze swoją pracą, w której obecnie jesteście, bardzo mocno związani, że umowę, którą podpisaliście, ona wymaga jeszcze jakiegoś czasu, że tam musicie odpracować. Także to też jest dla części osób, że to nie będzie, jeżeli będziecie chcieli wyjść, pożegnać się z jakąś pracą, to nie będzie takie proste. Tamta praca was będzie, czy poprzedni pracodawca bardzo usilnie próbował zatrzymać i powiedzieć, ale nie, bo ty podpisałeś, podpisałaś taką umowę. Ja mam jeszcze prawo do na przykład sześciu miesięcy twojej pracy. I nie mo- możesz odejść po sześciu miesiącach. Bo czasami, wiecie, nie czytamy tych umów. A, a tam, no, jak, a jak nie czytamy, to może się pojawić taki właśnie trup w szafie. To też jest oczywiście dla części. Jeszcze może być taka sytuacja, że macie fajną, stabilną pracę i uważajcie na osoby, które mogą, będą chciały was w tej pracy y, zmanipulować i spowodować, żebyście za nią wykonywały jej obowiązki, tej osoby. To, to bądźcie tacy czujni, żeby mm, oprócz tego, co robicie, nie dać na siebie nałożyć dodatkowych obowiązków. Ok? To chyba jeśli chodzi o pracę, to tyle. To jest w ogóle pan materii, więc wy, yy, drogie wagi, będziecie w marcu mocno myślały o pieniądzach i o tym, jaki jest was, wasz status w pracy, yy, co wy chcecie osiągnąć. Tutaj będzie dużo myśli w tym, yy, w tym aspekcie. I to jest okej. W karcie diabła was trochę będzie pchało, że może wykorzystać znajomych, znajomości, yy, rodzinę. No, rozumiecie, żeby tak, że nie tylko, że idę, wysyłam C V i patrzę, jak się konkurs rozstrzyga, tylko że może taką trochę drogą no, inną drogą, opowiem tak, inną drogą. I dla niektórych z Was to będzie zdecydowanie dobry pomysł, bo może warto y, powiedzieć, jeżeli macie znajomego i szef jest waszym prywatnie znajomym, to może warto powiedzieć, słuchaj, ja tu robię to, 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 to i to, to może czas pomyśleć o podwyżce albo daj mnie na wyższe stanowisko, tak? Ale tutaj tak dosyć ostrożnie. Przejdźmy do emocji. Drogie wagi, oj Boże, co tu Wam powiedzieć przy tej dwójce mieczy? Trochę będziecie się w tym miesiącu marcu, osoby, które są singlami, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, możecie w tej dwójce mieczy stwierdzić, że a po co mi te w ogóle sytuacje męsko-damskie, damsko-męskie? Ja tu jestem zajęty pracą i swoją karierą i tu mam w ogóle skupioną całą swoją energię, bo możecie mieć takie przeświadczenie w tym marcu, drogie wagi, że, że to zawsze trzeba wybrać, że albo praca, albo miłość, albo pieniądze, albo jak masz szczęście w pieniądzach, to nie masz w miłości, prawda? I takie myśli was, wam będą krążyły wokół siebie, wokół was, takie myśli będą krążyły. I to jest dla jednej grupy. Dla innej grupy być może spotykacie się z kilkoma osobami, i to właśnie i mężczyźni, i kobiety, i będziecie się zastanawiali, no dobra, no już byliśmy na kilku randkach, to chyba czas decyzji, ale nie będziecie mieli ochotę podjąć tą decyzję. Więc y, będziecie to odkładać w czasie. Ja myślę, że w marcu nie podejmiecie decyzji, że spotykacie się tylko i wyłącznie z jedną osobą, jeśli randkujecie. I tutaj e, karty mówią, dobra, zostaw to. To, co masz do tej pory, to, to może randkuj jeszcze, bo jeszcze nie jesteś przekonany, przekonana, że ten mężczyzna czy ta kobieta najbardziej ci pasuje, że może jeszcze potrzebujesz trochę czasu. Tak jak Wam mówiłam w jakimś tam czytaniu, że bardzo często e, dwójka mieczy mi się pokazuje jako odłożenie czegoś w czasie. Jeżeli jesteście w relacji, w związku, to to jest bardzo ciekawe, bo Może być taka sytuacja, że coś byście chcieli powiedzieć swojemu partnerowi lub swojej partnerce, ale nie jesteście pewni, jak ona czy on zareaguje na to. Trochę się obawiacie. Dobra, jak jej to powiem, czy jemu, to się zrobi, pff, może się zrobić bałagan. Obawiacie się tego. I na, dla świętego spokoju będziecie mieć skłonność, żeby tego nie mówić. Przy tych kartach, które tutaj są, no przy tej dziesiątce pentakli, dziesiątce monet, to może znajdźcie odpowiednią chwilę. Powiedz swojemu partnerowi, swojej partnerce: słuchaj, chciałabym, od pewnego czasu chciałabym ci coś powiedzieć. Znajdźmy taki moment, taki wieczór, czy takie popołudnie, żebyśmy mogli na ten temat porozmawiać, żebyśmy byli gotowi do tej rozmowy. Przygotuj tą osobę. Dobrze? Żebyś nie, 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 działał, nie działała, droga wago, z zaskoczenia. W relacjach jeszcze, no przepraszam, muszę to powiedzieć, niektórzy z Was mają, są w relacjach, ale mają, jak to, mają oko na kogoś innego, na tak zwany trójkąt. I będziecie się zastanawiać, czy wejść w romans. Tak? Ja tego nie oceniam oczywiście, ale takie energie też dla niektórych, u niektórych z Was mogą towarzyszyć, że możecie spotkać kogoś i przy tej karcie, tak, musielibyście złamać swoje granice i, i zasady, ale Was będzie trochę ciągnęło do tego. Hmm? Pamiętajcie, że macie zawsze wolny wybór i decyzja należy do Was. Tak jak zdecydujecie. Czego nie wiemy, co może, co może Was spotkać, drogie wagi? Mamy dziesiątkę, dziesiątkę pentakli, dziesiątkę monet. W tej pracy, jak dostaniecie tę y, taką dodatkową jakąś sytuację, w której możecie zarobić dodatkowe pieniądze lub poprosić o awans i dobrze się przygotujecie do tej rozmowy z szefem, to się okaże, że to będzie dobra decyzja. Tylko pamiętajcie, musicie to sprawdzić. Naprawdę, bo karty za was umowy nie sprawdzą, czy tam nie ma drobnego druczku.
Jeżeli wszystko w umowie się zgadza, to bo tą dodatkową propozycję ja bym przyjęła, drogie wagi, bo to będą dodatkowe pieniądze. Część z Was może skup-, y, zdać sobie z tego sprawę, jak zdadzą sobie, Boże, jak zdać sobie z tego sprawę, jak zdadzą sobie sprawę. <laughs> Inaczej, wróć. Jak już określą to, o czym mówiłam, że na przykład jestem pracoholikiem i bardzo dużo czasu poświęcam pracy, to zrozumiecie to, że rodzina jest dla Was ważna, czy bliscy przyjaciele, którzy stali się rodziną, że chcielibyście z nimi spędzać więcej czasu, bo to dla Was jest ważne, ładujecie wtedy baterię, macie siłę, macie moc, możecie się zrelaksować z nimi. Nie da się żyć tylko pracą. I karta y, mówi, że nagle możecie mieć takie olśnienie, że kurczę, przecież ja swoje baterie ładuję albo z rodziną, albo z dziećmi, jeżeli nie mam dzieci, czy z partnerem, albo y, po prostu rodzinnie, jeżeli rodzina jest daleko, to z przyjaciółmi, osobami, które są blisko mnie, których uważam za przyjaciół. A wiecie, że nasi przyjaciele, którzy są blisko, stają się naszą rodziną. M- może nie po krwi, ale rodziną. To są nam bardzo bliskie osoby. I możecie właśnie sobie zdać w marcu sprawę, jak bardzo jest to dla Was ważne. Co robić? Drogie wagi, skupcie się na tym, żeby Wam było w miesiącu marcu dobrze. Chrońcie siebie pod względem finansowym, rodzinnym i uczuciowym. To znaczy, jeżeli ktoś przyjdzie do Was, żeby mu pożyczyć i będzie chciał pożyczyć pieniądze od Was, no nie bardzo bym pożyczała. Zadbajcie, po, popatrzcie, ile macie i jeżeli naprawdę ta nadwyżka, którą macie i bez problemu, to, to nie będzie miało żadnego wpływu na wasze finanse yy, i to nie będzie jakaś kwota, no nie wiadomo jaka, to wtedy tak. Ale jakieś takie większe rzeczy, zobaczcie, ona ma swój dom łańcuchami, tu jest czas, często w kartach Tarota mur postawiony, że trochę się trzeba odgrodzić od świata zewnętrznego i chronić siebie. W finansach tak, yy, bo, yy, no bo to jest ważne, komuś pożyczycie pieniądze i one mogą na przykład bardzo albo długo do was przychodzić z powrotem, jako no, że ktoś wam oddaje, albo nawet nie.
W czwórkach zawsze się skupiamy na tym, żeby taki zrobić wokół siebie taki krąg bezpieczeństwa. O, tu będzie dla Was ważne, drogie wagi, żeby sobie stworzyć krąg bezpieczeństwa, żebyście się czuły bezpieczne w miesiącu marcu, w każdym aspekcie Waszego życia. Czy to są finanse, w uczuciach nie, może rzeczywiście nie podejmujcie teraz żadnych ważnych decyzji uczuciowych, tylko skupcie się na tym, czego ja, waga, pani i pan, pragnę, czego ja chcę, jaki jest mój cel w uczuciach, czy ja chcę wyjść za mąż, czy chcę mieć chłopaka, czy chcę mieć tylko romans, czy chcę po prostu sobie randkować i miło spędzać czas y, z innymi osobami. To zdajcie, usiądźcie sobie na kanapie, czy na fotelu, czy gdzie tam <laughs> chcecie oczywiście i zdajcie sobie z tego sprawę, jakie macie cele w uczuciach, w finansach i w życiu. Jeżeli macie rodzinę, to tak jak przy, zwłaszcza przy tej karcie dziesiątki monet, zdacie sobie z tego sprawę, że rodzina jest ważna. I będziecie mieli chęć, i też karty Was do tego namawiają, żeby spędzać czas z rodziną i chronić swoją rodzinę. I na przykład, nie wiem, jeżeli w przedszkolu pani powie, że tam wasz Staś albo wasza Zosia coś narozrabiały, to zawsze za Zosią i za Stasiem stanąć. Tak, bo to są bardzo dynamiczne dzieci. A pani w przedszkolu niech sobie radzą. No może nie, nie aż tak, yy, natomiast nie aż tak no, restrykcyjnie, tylko pamiętajcie, że zawsze stajemy za rodziną, za osobami, które są dla nas ważne. I to Wam karty radzą na, w marcu, żeby się na tym skupić. I to jest bardzo fajne, czytelne, czytelny przekaz. Czego nie robić? No właśnie, wiecie co? Koło fortuny, niektórzy tarociści tak mają, ja akurat tak mam, że w tym wypadku odpowiem Wam, że karty mi mówią, nie odpowiem Ci na to pytanie. Często mi się koło fortuny pokazuje jako nie dam odpowiedzi, bo to wszystko zależy, droga wago, od Twojego działania. I wtedy by trzeba było już indywidualnie spojrzeć, co masz w pracy, co masz w emocjach, co Cię zaskoczy i co wybierzesz, co robić. I wtedy dostaniesz, czego nie robić. Natomiast powiedziałabym tylko ogólnie, że wszystko przemija w karcie koła fortuny. No bo koło się toczy. I jeżeli teraz masz, droga wago, bardzo źle, to to minie. A jeżeli masz po prostu happy hour, to to też minie. I bądź przygotowana na wszystkie możliwe scenariusze.
No, ja wiem, że to brzmi bardzo filozoficznie, nic nie trwa wiecznie. No nic, ale tak faktycznie jest. I czasami chorujemy, czasami się zakochujemy, czasami jesteśmy porzucani, czasami my musimy podjąć trudne decyzje życiowe, yy, więc to jest, to jest wszystko mieści się w tym kole fortuny. I czego nie robić? Bym powiedziała tak ogólnie, nie po, podejmuj pochopnych decyzji. Daj, jeżeli masz do podjęcia jakieś decyzje, które musisz podjąć w marcu, to zadzwoń do mnie. <laughs> Ale to staraj się możliwie odłożyć to w czasie, ok? No i droga wago, no, bo to się wiążą te dwie karty razem. No, czemu ty masz takie nastawienie i taką postawę? Jestem zraniona, yy, świat jest yy, beznadziejny, nic się nie układa. No naprawdę, może masz taki moment, no każdy z nas ma takie momenty, że czasami czuje się źle. Do niczego się czujemy. Nie skupiaj się na tym, skup się na swojej rodzinie, żeby ją chronić i skup się wokół tego i odkryj to, że masz wokół siebie osoby, które y, będą chciały o ciebie zadbać. Jesteś dla nich ważna, nie jesteś samotna. I nie, nie, może i masz poranione jakieś, nie, nie wszystko ci wyszło do tej pory. I w marcu nie ma co pielęgnować tej energii, bo to jest tylko trójka mieczy. To jest mały arkan i naprawdę, wagą, masz na to wpływ. I zawsze mówię do wszystkich, żeby nie, nie wgłębiać się w energię braku, lęku, strachu i niedoboru, tylko spojrzeć na swoje życie, na to, co mam i to nas wzmacnia. Droga wago, będziesz miała takie tendencje skupianiu się właśnie na lękach, brakach yy, i niedoborach. Nie mam chłopaka, moja praca jest fatalna, yy, chciałabym mieć inną, albo mój partner jest beznadziejny, co tu z nim zrobić, czy partnerka. I w ogóle życie jest ciężkie i ja w zasadzie nie mam fajnego życia. No, życie jest takie, jak sobie programujesz. Oczywiście nie do końca, ale mamy naprawdę istotny wpływ. Namawiam cię, droga wago, zmień tą postawę, bo ona... I będziesz wszędzie dostrzegać właśnie takie szpilki. Będziesz jechać samochodem, wago, i ktoś na ciebie zatrąbi. No i się tak zdenerwujesz i po prostu albo, nie wiem, yy, Zeps- zepsuje ci się samochód, albo pla- pralka zacznie cieknąć i powiesz, no jakie ja mam życie do bani. I taką będziesz miała tendencję, żeby tak, no wiadomo, no jeszcze to niech mi się przytrafi. Złość, yy, rozżalenie, a może wago, weź oddech i nie skupiaj się na tym, okej? Namawiam cię, zwłaszcza, że masz przyjaciół, masz jakiś dom, chroń ten dom i chroń siebie w tym domu. To staraj się możliwie stosować jakieś takie formy relaksu, które na ciebie działają, żeby trochę zniwelować energię trójki mieczy. Ogólna wasza energia wagi, może i stąd ta trójka mieczy. To jest taka karta, zobaczcie, tu jest anioł, osoba bardzo piękna i fajna, która ma dobre intencje, która jest fajną osobą i ma, jest, siedzi w klatce, czyli jest w otoczeniu swoich ograniczeń, które ma. Ona ma te ograniczenia w głowie, bo to jest my, miecze to są myśli. Klatka jest otwarta. Wystarczyłoby, żeby ona wstała i tą pokrywę tej klatki, buch, wstała i wyszła i, i będą mia-, będzie miała uwolnione skrzydła i pójdzie w świat. Często jest tak, będziecie mieć, no właśnie to się wiąże z tą trójką mieczy. Możecie mieć skłonność, drogie wagi, do takiego ja na nic nie mam wpływu. Nieprawda. Masz na wiele rzeczy, wago, wpływ. Poszukaj u siebie i przestań myśleć, że, myśleć, że nic od ciebie nie zależy. Bardzo wiele od ciebie zależy. To ty masz wpływ na swoje emocje, jak się czujesz. Nie mówimy o chorobach, tylko o tym, jak wstajemy i mówimy, dobra, jest jak jest, ale to będzie dobry dzień. Okej? Więc droga wago, namawiam cię, wyjdź z tej klatki, weź głęboki oddech, nie tkwi w twoich starych przekonaniach. Spójrz, idzie wiosna, życie się odradza, odradza się właśnie przyroda, natura. To ty, wago, masz idealny moment, żeby się również odrodzić. Im będziesz miała na to siły. Namawiam cię do tego. My tu mamy arcykapłankę. Poszukaj u siebie, co u ciebie działa. Jak chciałabyś żyć, jakie masz marzenia. Skup się na marzeniach. Zobacz, ile osób masz fajnych wokół siebie. I może faktycznie yy, zobacz, że myślisz, że tak masz, że masz takie życie w marcu, bo za dużo pracujesz może, droga wago.
To chyba ja mam wszystko z mojej strony. Życzę Wam cudownego marca, drogie wagi, dobrego marca. Wychodźcie ze swojej strefy komfortu, próbujcie nowych rzeczy. Wychodzenie ze strefy komfortu jest trudne przy kole fortuny, natomiast jest fascynującą przygodą. Naprawdę, namawiam Was na, za to, na, za to, <laughs> na to. Proszę Was, udostępniajcie kanał, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo bym chciała się rozwijać i budować naszą przestrzeń tarotową i namawiam, żebyście obejrzeli filmiki jeszcze, które dotyczą Waszego ascendentu i ważnych planet, gdzie macie znaki zodiaku, czyli Księżyca, Wenus i Merkurego. One mają również ogromny wpływ na nas i wtedy będziecie mieć może większą informację i większą inspirację do tego, jak fajnie przeżyć, przeżyć marzec. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć wagi, do zobaczenia do następnego filmiku.